Cześć, witajcie moi drodzy widzowie, w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Elder Scrolls, chciałem powiedzieć w Assassin's lub Assassin's Creed. Jak to woli, tak woli, każda nacja inaczej odmienia ten tytuł i mam w czterech literach, właściwie w pięciu, bo się odmienia to właściwie. Co niektórzy sądzą, ja jestem pół Polakiem, no dobrze, nie będę tutaj zbytnio się rozmyślał, jakiej jestem narodowości, bo to też jest mało pod znakiem zapytania koniec końców. Mniejsza o to, dwie rzeczy, o których chciałbym wspomnieć. Primo, to jest to fakt, że w jednym odcinku kompletnie rozkminiłem fabułę odnośnie Haytham. Jest taka sprawa, gdyż, nie, właściwie powinien drugie powiedzieć. DX Story ma problemy z nagrywaniem Assassin's Creed 3. Ja muszę najlepiej teraz, w takim momencie jak w menu, włączyć nagrywanie i zacząć nagrywać. Czemu nie w trakcie gry? Wtedy potrzebuję olbrzymią, bardzo długi czas, żeby właśnie zacząć nagrywać. Troszkę też potrzebuję, żeby skończyć nagrywać. Mikrofon jakoś dziwacznie mi w prawo poleciał. I ogólnie jest taka sprawa, że w menu jest od Assassin's Creed jest coś takiego właśnie, że jak ja insert, bo mam przypisany klawisz pod insert, wiem, że idzie to zmienić, ale już przyzwyczajenie po prostu po frapsie i ciężko byłoby mi to... To jest takie bardzo pojedyncze, ale bardzo skuteczne przyzwyczajenie, jeśli wolno to tak nazwać. I właśnie w menu nie idzie włączać nagrywania, ponieważ zwyczajnie gra wtedy wychodzi z menu i robi dalej, więc krótko mówiąc, ja muszę zacząć nagrywać w menu. I teraz właśnie o to. Ja nie jestem pewien, czy właściwie w tamtym jednym odcinku co przepadł z powodu DX Story, albo w tych scenach, co jakoś dziwacznie nie nagrywało mi DX Story, to muszę powiedzieć, że ja w pewnym momencie rozkminiłem kompletnie pochodzenie Haytham, że był agentem Templariuszy, mimo że wiele osób pisze, pisze i nadal pisze, że to jest Templariusz. Spoilery kasuję zazwyczaj, ale co chciałem powiedzieć? Ja rozkminiłem jego stronnictwo templariuszowskie po jego płaszczu, więc mniejsza o to. Przechodzimy na tryb pojedynczego gracza. Ja teraz mam... O, już nie ma tego buga graficznego. Przed chwilą właśnie zainstalowałem sobie nowe sterowniki Radeona 1211, ale z 3 grudnia. I co mam jeszcze powiedzieć? Mogę to powiedzieć, że przed chwilą na sterownikach 12.10 był dziwaczny bug prześwitujący, więc Okej, tam jest willa. I tam też pójdziemy. Chyba że mamy jeszcze coś tutaj. Kono. Skarby drewnianej nogi. Sobie zobaczę, co to jest. A co tam? Tylko 100 metrów, tylko w takiej... 100 metrów, ale w terenie 100 metrów to jest troszkę ciężko. No właśnie, właśnie. Tak ja chodziłem zeszłej zimy. Cały odcinek 3 km do liceum. Ups. Ło. O kurde. Skurowanie. No dobrze, to mnie zaskoczyło. Całkowicie zapomniałem, że tutaj są te zwierzęta. Takie przyzwyczajenie po poprzednich częściach właśnie. Tylko mnie teraz interesuje jedna rzecz w opcjach. Sterowanie. Nie oś, typ kontrolera chyba to było. Czułość. He? Aha. Mamy. Interakcja. Wybór broni R, aha. Bo w poprzednich częściach Assassin's Creed był albo to środkowy klawisz, albo... No dobrze. Muszę się przyzwyczaić z powrotem. Mhm. I co to jest za... Drobiazgi osada. Odszukaj... No dobrze, są drobiazgi tutaj i... Misja główna. Ach, ta rolka z Death Addera już mnie wnerwia. Muszę sobie kupić nową myszkę i mam podejrzenie, że to będzie Razer Taipan.
Skarby drewnianej norgi, skarby drewnianej norgi, pogranicze, pogranicze. Tu jest jeszcze jakiś skarb, tylko czy ja tak dolecę do niego? No właśnie, tu może być mały problem. Mogę przepłynąć ten obszar. Tylko pytanie, czy ja później wejdę na tą... Nie skalpę, skarpę, o. Skalp to coś w ogóle innego jest, więc... Ja tutaj, to jest zbyt strome, żebym mógł to się na tym wspiąć. Ale... Co? Mały bug graficzny. Okej, tędy nie wejdę. Ja nie mam prawie żadnej widoczności. Chyba żebym z drugiej strony jakoś tutaj mógł. Aha, jest tu bariera Animusa. Nie mogę dalej niż za tą barierę iść. W sumie fabularnie patrząc, ta bariera tylko oznacza, że Connor nigdy nie był poza tą barierą w tym danym momencie czasowym w grze. Czy ja tędy wejdę? Warto spróbować. Ale tu jest chyba za strome też, żebym ja mógł w ogóle... No właśnie. Albo, że chwileczkę. No. No bez kitu.
Tak to nie wejdę na te drzewo, czyli dupa. Aha, na główkę przy takim kamieniu. Mhm. Złamany kręgosłup, porażenie, fu. Brak czucia w nogach do końca życia. Niezbyt ciekawe perspektywy życiowe wtedy. Ale ja tutaj... Na serio, nie widzę, jakbym mógł teraz, w tym momencie, się do góry wykatapultować. Więc chrzaniłem całą sytuację. Chwileczkę. Niech on płynie, muszę sobie coś popisać właśnie. Ale tu wyglądają jakieś skały, które... No! Czy mogę użyć takiej... Nie. Byłoby aż za piękne. Jestem ciekaw, czy taka geografia fizyczna jest też obecna u nas w Polsce. Takie bardzo strome skały. Ale na pewno ja osobiście nie chciałbym w takiej lodowatej wodzie. Bo jak już dzisiaj na przystanku na uczelni czekałem, kurczę, na autobus, to... Chociaż to nie był do końca genialny pomysł z mojej strony, żeby tylko w koszulce oraz w płaszczu iść. To nie było też genialne. Mogę się jakoś dostać tutaj na górę? A mogę. Są takie szpalty, szczeliny, widzę ja teraz. Ups. Aha. Jak się nazywa właśnie takie spinaczkowanie bez żadnych zabezpieczeń? O, myślałem, że już...
Chwileczkę, aha, teraz musimy całą drogę z powrotem. Ale na szczęście nie ma tu grubego śniegu, dzięki czemu Connor ma przynajmniej ten aspekt, że nie... O, właśnie, tu jest taki gruby, co go spowalnia. Gdzie on to strzelił, bo nie widziałem. Skubany! Na szczęście trzeba tylko zawsze te same dwa klawisze używać. Teraz potrójne skurowanie będzie. Czemu ja skuruję? Sam nie wiem. Chwileczkę tylko. Sobie z takiego regału zrobionego z starego kartonu po butach sobie wyciągnąłem właśnie całą wyciągnąłem właśnie Assassin's Creed 3. No niestety jest taki problem, że jeśli teraz... A, tam był lis. Aj. No. Poszło. Reklama, reklama, reklama. Tryb wieloosobowy, tryb gry dla jednego gracza. To jest to. Czy coś tu mi się przemignęło przed oczami? Nie. Drobiazgi, osada. No dobrze. Mapa. Teraz musimy... Misja główna. Nie będę teraz specjalnie leciał po te dwa drobiazgi.
Tam jest nasze miejsce docelowe, tylko problem jest takiej natury właśnie, że ja nie mógłbym wskoczyć do wody i popłynąć, ponieważ ja nie widzę tam zbytnio, musiałbym z powrotem wrócić się gdzieś tam, żeby wejść w ogóle do posiadłości, bo ona jest na skarpie właśnie zrobiona. Zbudowana, nie zrobiona. No w sumie też problem językowy. O problemach językowych to teraz co tydzień półtora godziny mam do czynienia z racji logiki prawniczej. Uah. Logiki prawniczej i my to... Boże, na Facebooku dałem wam jednego screena z rachunku zdań. Akurat to było to jedno z łatwiejszych, ale uwierzcie mi, ja nawet na wykład nie chcę, bo akurat tamten profesor od logiki prawniczej, co prowadzi ten wykład, to tak tremnie, przynajmniej w moim przypadku, niektórzy rozumieją coś z tego, ale na jego wykład to w ogóle nic nie kumam. A na ćwiczeniach to... Ten docent to ma anegdoty, że <laughs> nie, że złe, ale że genialne. Nie będę tu cytował, bo ja próbuję w miarę ten let's play robić dla... No w miarę do 18 lat. A on jego z anegdotami to już definitywnie powyżej plus 18. O, mamy tutaj powrót syna marnotrawnego. Achilles. O, tak się gościu nazywał.
Welcome back.
You left me in Boston.
The training we've done here is all well and good, but experience is a better teacher by far.
What of my father?
Into the wind, I'm afraid.
We have to find him.
And we will, after the house has been repaired.
But he's out there plotting who knows what.
And what would you do when you found him, if you found him? You're a boy with a few months of training. He's a man, full grown, who spent decades honing his skills. If you're going to stand a chance against the Templars, you're going to need these. Go on before I change my mind.
O co biega? Kto tam krzyczy? Że wybije nam szybę. A szyby są drogie. Wiem, bo już dwa razy miałem przywilej wybicia jednej. Własnej, niestety. Jeden raz z łuku, a drugi raz chwileczkę. Co to było?
You, sir, please, help!
Piłka?
He's going to die!
Czyli kto? Że co? Że jak? Że kiedy?
There's no time! Please come!
Biegnij za Godfreyem. Godfrey. Chyba byłoby poprawne polskie tłumaczenie Gottfried albo... I to zaraz kojarzę z królem Jerozolimy z 1100 rok się mianował na króla Jerozolimy, nie wiem. Mniejsza o to, to była pierwsza krucjata. Teraz jesteśmy 700 lat... 700? No 700, 650 lat później.